Witajcie w kolejnym odcinku Końskiej Dżungli. Nazywam się Katarzyna Debogorska i gorąco zapraszam do oglądania. W tym odcinku zajmę się trochę Fortuną i podam jej inhalację. Z tego względu, że przez jakieś trzy miesiące zaczął koń kaszleć. E, e, różne podejrzenia są, jeżeli chodzi o kaszel. E, dużo podejrzewaliśmy, że może to też być kaszel na tle alergicznym. Oczywiście w stajni się kurzy. E, zamiataliśmy e, tylko kiedy koni nie było, stajnia była wietrzona, moczone siano, e, czyszczenie do gołego, żeby nie było wydzielanych e, żadnych substancji rozkładu bakteryjnych. E, I ten koń niestety nadal kaszlał. E, po dwóch sterydach większej poprawy nie było. Kaszel był zahamowany na jakiś czas, później znowu powracał. Na chwilę obecną, na chwilę obecną koń nie ma możliwości, żeby był sam na dworze, więc trzeba sobie poradzić w jakiś sposób. Do tego celu kupiłam inhalator. Ten inhalator oczywiście jest dla ludzi. Jest malutki, idealnie wyprofilowany dla człowieka. Z tym, że inhalator dla konia trzeba byłoby zakładać na całości, żeby mógł wdychać wydzieloną substancję przez inhalator normalnie, ale u Fortuny nie wiem, czy by to poszło, bo pewnie by się bała zakładania czegoś takiego, a druga strona jest to dosyć kosztowny interes. Więc najmniejsza linia oporu zdecydowałam się kupić inhalator dla człowieka, gdzie jest on na baterię A dwa A A oraz do doładowywania, ale nie udało mi się go naładować elektrycznie do tej pory, więc na razie zastosuję sobie baterię dwa A A. A na tą chwilę według instrukcji pokazane na obrazku zakładamy sobie baterię, a następnie tutaj będzie wlewany roztwór. Ten roztwór będę używała solanki. Będzie miała na celu regenerację, odbudowę i wspomaganie odporności układu oddechowego, na czym mi zależy. Dodatkowo jeszcze klacz dostaje preparat do wody.
Ziołowy. Tutaj pozwoliłam sobie już odlać troszeczkę, żeby nie porozlewać. Troszeczkę wystarczy mi, bo ten pojemnik jest naprawdę niewielki, ale inhalacji starczy mi nawet na dwadzieścia minut. Więc po każdym użyciu należy inhalator przepłukać wodą, bo się po prostu zatka. Jak widzicie, on się nagrzeje i już wydziela się, wydziela się. On się jeszcze nagrzeje, poczekamy. Klacz jest spokojna z tego względu, że jest już późno, jest praktycznie noc. Pozwolę sobie jeszcze ją trzymać, a przez to zaciera czasami głowę do góry. Można przykładać jej, można przykładać jej do jednej dziurki, do jednej nozdrza, aż zrobi wdech, a następnie do drugiej. Albo po trochę kręcąc, trzymając, obojętnie jak kto woli. I tak substancja do, dotrze do płuc i tak, i tak. Więc y, teraz będzie takie dwadzieścia minut trzymania. I tak jak mówię, to będzie jakieś dwadzieścia minut. Tak? Mam nadzieję, że filmik się spodobał, będzie Wam przydatny. Zapraszam do oglądania następnych. Cześć!